Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim gościem jest pan Daniel Komorowski. Proszę Państwa, pan Daniel Komorowski to autor, i teraz uwaga, Furii Wikingów, Ognia Zagłady, Czasu Chaosu, Potęgi Zemsty, Szału Bitewnego, Gniewu Północy. Czy o czymś zapomniałem?
Wszystko pan wymienił w innej kolejności, ale wszystko się pojawiło.
Tak, to wszystko publikacje pana Daniela Komorowskiego, młodego autora, którego pasją są dzieje, jest cywilizacja, jeśli tak można powiedzieć, wikingów. Wszystko, co z wikingami związane i o nich pisze te wszystkie tomy wspaniałych powieści. Panie Danielu, może zacznijmy od tego, co jest w wikingach takiego, że stali się dziś ikoną popkultury?
Ciężko w sumie odpowiedzieć na to pytanie. Każdy w sumie z innego powodu zaczął się tym interesować. Zaczęło się, może odpowiem trochę okrętnie, ale większość osób zapewne dowiedziało się o wikingach z serialu. Dzięki temu zaczęli się tak bardziej interesować, zgłębiać temat. Wiadomo, są różne rekonstrukcje i tak dalej, ale to serial odegrał główny wpływ na udział wikingów w popkulturze, moim zdaniem właśnie.
Mówi pan o tym serialu dostępnym na Netflixie, ale też był bardzo popularny, jest ciągle serial historyczny, dokumentalny na TVP Historia.
Tak.
On też bije rekordy oglądalności. Pojawił się inny serial na Netflixie, dostępny także na CDA, też dotyczący tematyki wikingów, fabularny, więc sprawa pęcznieje i rzeczywiście stali się oni bardzo modni, prawda? To należy zauważyć.
No tak. Pan chyba wspominał o serialu Wikingowie Valhalla, jeśli się nie mylę. Też właśnie tym nowym takim. To taka kontynuacja tamtego.
Tak.
Ale no tak, to jest bardzo popularne teraz i właśnie w dobrym czasie wstrzeliłem się z tymi książkami, jeśli tak to można ująć.
Ale podrążmy temat, bo czy to nie jest trochę element takiej fascynacji religiami pogańskimi, neopoganizmem? Czy to nie jest trochę Walhalla, Odyn? Czy to nie jest trochę takie odreagowanie być może na omnipotencję Kościoła katolickiego, na przykład w Polsce? Czy wikingowie nie są też jakąś alternatywną mitologią do mitologii, do dziejów katolickich?
No też tak może być, też się z tym spotkałem właśnie, że niektóre osoby właśnie wolą tą mitologię obcą, jeśli tak można to nazwać, od naszej, no bo wiadomo, no Kościół spotyka się z krytyką, co tu dużo mówić. I tak jak pan wspomniał, alternatywa właśnie jak najbardziej. No i też taka fascynacja. Można powiedzieć, że Ludzie uważają też tą mitologię za ciekawszą od tej naszej religii. No bo u nas po prostu był Bóg, jeden tam, no, był Bóg, Jezus i tak, i tak dalej, i tak dalej. Ale tam jest tych bogów cały panteon. Są ciekawie przedstawiani właśnie też w filmach, serialach i książkach i też na to może mieć wpływ ta popularność tego.
Byli ciekawie przedstawiani, to na pewno jest jakiś walor, ale pytanie, czy pod względem świata wartości wikingowie mogą dziś być jakąś alternatywą dla młodych ludzi, bo przecież powstają różne takie środowiska rekonstruktorskie, środowiska próbujące odwoływać się w życiu codziennym, w jakichś swoich pasjach, hobby do wikingów. Czy one też mogą być alternatywą, że tak powiem, moralną w świecie wartości dla młodych ludzi dziś?
Czy myślę, że tak, bo wikingowie to nie tylko ci brutalni wojownicy, którzy by tylko mordowali, bo chrześcijanie też się tym zajmowali, przypuśćmy podczas krucjat czy chrystianizowania danych terenów, prawda? Więc tak naprawdę ci zajmowali się tym samym. Ale jeśli chodzi o wartości same w sobie, no to na pewno dla wikingów też rodzina była ważna, więzy krwi były podstawowym kryterium, jeśli chodzi o różne wybory. I też to waleczność, niepoddawanie się, to też na pewno może pomóc niektórym osobom.
To ciekawe, ale proszę mi tak na poły prywatnie powiedzieć, co pana zainteresowało w tym świecie wikingów, w tych historycznych ich wyborach? Co jest dla pana najważniejsze i najbardziej inspirujące w ich świecie, u wikingów po prostu?
Właściwie chyba ta waleczność, właśnie przywiązanie do wartości, które prezentują. Nie wiem, tak jak serial opowiadał o Ragnarze, takim na poły legendarną postacią historyczną. I ta historia jego tak przedstawiona, że wziął się po prostu od takiego małego, że tak powiem, wojownika, poprzez tam potem stał się jarlem, królem, przez to zdobywanie kolejnych sukcesów, takie dążenie do celu, nie poddawanie się, choćby nie wiem, jaka trudność stanęła na drodze. I to mi się właśnie tak zawsze w tym wszystkim podobało, że nie poddawali się, choćby nie wiem co.
Ragnar jest też bohaterem pana książki, prawda?
Tak, właśnie poniekąd dzięki moje książki zaczęły powstawać w ramach hołdu dla Ragnara. Tak spodobała mi się jego postać w serialu, że wtedy pojawił się po prostu pomysł, żeby zacząć pisać, tylko zrobić swoją historię o nim. No i potem pojawiły się kolejne postaci, no i tak to ewoluowało. Już jest 6 tomów, będą kolejne.
Skąd pan bierze inspiracje literackie, poza inspiracjami kulturowymi? Gdzie jest pana wzór, jeśli chodzi właśnie o warsztat literacki?
Czytam wszystko o wikingach, co po prostu wpadnie mi w ręce. Jeśli pojawi się jakaś książka, czy znajdę, no to po prostu kupuję, czytam, czy też różne źródła internetowe, nie ograniczam się do niczego, po prostu czytam jak najwięcej tylko mogę. Jeśli kończą mi się książki wikingowe, no to przychodzę trochę do innych gatunków, ale staram się czytać jak najwięcej powieści historycznych i się inspirować.
No bo tak, bo w Polsce, w polskiej literaturze, no to była jakaś wzmianka o wikingach w starej baśni, ale w tej pierwszoplanowej XIX-XX-wiecznej literaturze polskiej to próżno by szukać motywu wikingów czy jakichś postaci z tego świata. Pan jest chyba pierwszy, który na tą skalę, no na tą skalę to z całą pewnością, ale też dostrzegł ten temat, dostrzegł tą, jak już powiedziałem, cywilizację i zaczął o niej obszernie pisać.
Pojawiały się już nazwiska przede mną. Radosław Lewandowski na przykład, z tego co pamiętam też przeczytałem chyba 4 jego tomy, jeśli się nie mylę, to były o tytule Wikingowie, ale no tak to po prostu wyszło. Wikingowie wywarli na mnie duży wpływ. Nie spodziewałem się kiedykolwiek, że będę w ogóle pisał książki. Nie interesowałem się tym nawet. Historię lubiłem, to tak, średniowiecze, ale właśnie dzięki temu serialowi narodził się ten pomysł pisania i chciałem po prostu swoją pasję do wikingów przelać na innych. I wydaje mi się, że dość dobrze mi to wyszło, bo kolejne tomy są planowane, także
Jest też taki gorący temat wikingowie a sprawa polska. Jest też teoria, która mówi, że Mieszko I, że początki państwa polskiego to właśnie wikingowie, że stamtąd przyszliśmy. Jak pan ocenia tę koncepcję?
bardzo eksploatowany ostatnio temat u mnie, także powiem tak, poruszyłem temat Mieszka, właśnie w przyszłym roku ukaże się moja nowa seria właśnie o Mieszku. To jest o tytule Piastowie, ale daty jeszcze nie znam, ale właśnie tam jest poruszona ta kwestia, czy Mieszko był wikingiem, czy nie. Wiadomo, historycy dzielą się dosłownie pół na pół. Jedni upatrują, no, że po prostu przypłynął ze Skandynawii czy z Rusi Kijowskiej, bo w źródłach historycznych wziął się tak naprawdę znikąd, prawda? Parę lat przed przyjęciem chrześcijaństwa Mieszko się tam pojawił w źródłach, ale co działo się z nim, co robił wcześniej, tak naprawdę nie wiadomo. I właśnie można się w tym dopatrywać genezy wikingowej. No ale właśnie w książce staram się opowiedzieć o tym więcej, pokazać, jak to mogło tak naprawdę być. Lecz no może tak. Boję się, że za dużo powiem i nie chcę psuć.
Chce pan zbudować suspens, bo być może to będzie jakaś bomba, tak?
Mam nadzieję, ale nie, nic tam złego nie będzie, żaden historyk nie poczuje się zawiedziony. Staram się wybrać odpowiednią stronę. Tak. Boję się za dużo powiedzieć, żeby nie psuć frajdy z odkrywania wszystkiego. No.
Dlaczego, jakby pan to chciał zbudować, dlaczego czytelnik powinien zajrzeć do pana tomów? Dlaczego właśnie pana publikacje o wikingach są pana zdaniem warte tego, żeby po nie sięgnąć?
Ponieważ są to książki pisane, tak jak wspomniałem, z pasji. I tą pasję staram się przelewać. Nie wiem, oddaję w tych książkach emocje, wartości. Podczas pisania sam odczuwam to, co tam się dzieje w tych książkach nawet, jak są jakieś tam, przypuśćmy, jakieś bardziej drastyczne sceny, jak na przykład, nie wiem, tortury jakichś tam głównych postaci przykładowo. Ja też tam przykładowo taki dreszcz czuję, wie pan, o co chodzi. No, staram się oddać właśnie jak najbardziej klimat tego całego świata i oddaję się temu w 100%. Recenzje, tak, proszę bardzo.
Pana książki i pana opisy ociekają szczegółami, ociekają historycznymi detalami kultury materialnej. To duża praca. Jak ona wygląda? Ile trwa napisanie przez pana, powiedzmy, jednego tomu o wikingach i jak zbiera pan te materiały? Jaka to jest metodologia podejścia do tej pracy?
Tutaj, jak wspomniałem, na początku właśnie pojawił się ten zamysł i dzięki temu, że czytałem dużo książek, to już pojawił się zamysł, jak to wszystko może wyglądać. Potem zakładałem, tak można, tak nazywam to święty zeszyt pomysłów, <laughs> taka księga i tam wszystkie inspiracje notowałem, co może się dziać, jak mogę przedstawić historię, które postaci zawrzeć. Starałem się czytać o nich jak najwięcej, zbierać kolejne źródła, budować ten cały konspekt wszystkiego. No i w końcu przechodziłem do pomysłów, a tutaj już moja wyobraźnia, jak puściło się jej wodze, no, robiła wszystko. Czyli to jest coś pięknego, że skąd te pomysły w tej głowie się rodzą. Chciałbym to kiedyś zrozumieć, po prostu siada się przed komputerem, pisze się, te słowa same wychodzą z człowieka. To mnie bardzo <laughs> ciekawi.
No, zachęca pan tym intrygującym stwierdzeniem do przeczytania na pewno, ale proszę mi powiedzieć, skąd pan przyszedł do literatury? Jaka jest pana droga do współczesnej pozycji autora powieści o wikingach?
Ja miałem być dziennikarzem. <laughs> Może w ten sposób. Miałem iść studiować dziennikarstwo, ale w trakcie zmieniłem kierunek i poszedłem na grafikę. Czyli nie rozpoczynałem studiów dziennikarskich, tylko uznałem, że pójdę na grafikę. Po prostu też się tym zajmowałem tak trochę hobbystycznie i tak po prostu wyszło. A pisanie,
I tam grafika, czyli Rosiński, Van Hamme, Thorgale, to była ta droga?
znaczy bardziej grafika komputerowa, nie rysunek. Rysunek taki właśnie komiksowy niezbyt mi szedł, chociaż próbowałem. I właśnie zaczęło się od tego, że planowałem robić swój własny komiks, też zainspirowany tymi Marvelami i tymi wszystkimi. Lecz właśnie, tak jak wspomniałem, rysunek niezbyt zadowalająco mi szedł i spróbowałem przelać pomysły w postaci scenariusza. I taki scenariusz napisałem, zgłosił się do mnie kiedyś rysownik i z nim zrobiliśmy jeden taki komiks. Mieliśmy też wydawać, ale w końcu drogi się rozeszły. No i po paru latach właśnie powstała Furia Wikingów.
No właśnie, czy myśli pan o ekranizacji? Bo oczywiście nie przeczytałem jeszcze wszystkiego, obiecuję, że to zrobię w najbliższych dniach, ale zaczynając przygodę z pana książkami, zauważyłem, że to jest doskonały materiał na film, na jakiś scenariusz filmowy, prawda?
W każdej chwili mogę się za to brać. <laughs>
Ale rozumiem, że sprawa jest otwarta, że nie ma pan jeszcze takich konkretnych propozycji czy planów.
Nie, nie, jakby się pojawiły, to podpisuję gdzie trzeba od razu. Ale z narzeczoną właśnie lubimy poruszać ten temat. Właśnie jak oglądamy sobie jakieś filmy, seriale, to staramy się dobierać potencjalnych aktorów, którzy mogliby odegrać tę rolę. No i fajna zabawa w tym jest, tylko że właśnie ulubionej postaci, no właśnie Ragnara jest ciężko mi obsadzić, mam dwóch faworytów i walczą ze sobą w każdym filmie, że tak powiem, o tą <laughs> rolę.
Może Dorociński?
A jeśli mówimy o polskich, no to pewnie by się nadawał.
A, pan mierzy szerzej, myśli pan o Hollywood.
Znaczy, no wie pan, głównie się ogląda te filmy takie no właśnie tych hollywoodzkiej, z tego stąd wybór tych różnych aktorów potencjalnych.
Czyli przechodząc do dalszych pana planów, rozumiem, że historia Polski gdzieś wychodząca z tego pnia wikingów jest przyszłością, tym, co przeczytamy w najbliższym czasie spod pana pióra.
Zgadza się. Uważam, że historia Polski wcale nie odstaje pod względem potencjału właśnie do przedstawienia w powieściach o tych wikingowych czy innych. Mamy o czym pisać, mamy bardzo ciekawych władców i jest co przedstawiać. I zaczynam od Mieszka.
A który z władców, mówił pan oczywiście o Ragnarze, ale który z władców historycznych, tych pierwszoplanowych władców wikingów, pana zdaniem jest tym najbardziej wybitnym, tym, no, który najlepiej świadczy o wikingach?
To też ciężko określić, bo zależy, czego tutaj szukamy. Niektórzy właściwie Zdobyli większą pozycję, jak na przykład Knut czy Wilhelm Zdobywca w historii. Ale jeśli chodzi na przykład o mojego ulubionego, no to jest nim Ivar, też właściwie postać historyczna, która jest jedną z głównych postaci w mojej książce. Też najbardziej mnie zafascynował w serialu i też zacząłem też o nim jak najwięcej czytać. I co mnie tak w nim zafascynowało, to że no nie jest też do końca powiedziane, skąd jego, bo chcę się odnieść do jego przydomku, bezkostny. I tutaj właśnie źródła historyczne też nie są zgodne, czy to chodziło o jego wadę wrodzoną związaną z łamliwością kości, czy on był właśnie wręcz przeciwnie, taki giętki, wysportowany. Właśnie też takie się pojawiły możliwości. Ale większość źródeł skupiała się na tym, że miał po prostu tę chorobę właśnie wrodzoną i był, no jak to się tak nazwę, kaleką. I kalectwo w tamtych czasach to było coś skazujące naprawdę na zapomnienie. A on był uznany za jednego z najokrutniejszych wikingów, którego wszyscy się bali. I to jest dla mnie coś nieprawdopodobnego, żeby bać się kogoś, kto no, nie może chodzić w tamtych czasach, prawda? Gdzie siła była najważniejszą kwestią.
Tak, bardzo ciekawe. Wie pan, ja śledząc losy Wikingów, ich historię, ale też i pana literaturę, myślę sobie, że może pojawić się zarzut, że zamysłem różnych tego rodzaju publikacji jest troszeczkę ich, jest troszeczkę ich takie no, gloryfikowanie nadmierne, że no jednak trzeba powiedzieć, że byli to ludzie dosyć szorstkich obyczajów, okrutni, którzy, no mówię, zdecydowanie do swoich celów dążyli. Wszelkie gwałty, morderstwa, rozboje. To jednak i w serialu, ale też odnoszę wrażenie, że pobieżnie patrząc w pana literaturze, przechodzi pan, czy niezbyt łatwo nad tym do porządku dziennego? Czy nie jest to zbyt, no mówię, zbytnia gloryfikacja jednak tej, no mówię, no trzeba to powiedzieć, z jakimś bandytyzmem w tle grupy, prawda?
No właśnie, jeśli chodzi o moje książki, to wikingowie są przedstawiani jako ta strona tych głównych bohaterów. Więc jeśli to tak można ująć, to ich przedstawiam tutaj jako te główne postaci, więc ich perspektywy, to coś się tam dzieje, no nie jest takim bandytyzmem, jak pan to ujął. Ja wiem, że oni robili złe rzeczy, okrutne, ale no, takie niestety były czasy i to też przedstawiam w książce. Staram się to właśnie jak najlepiej oddać i no są też powieści, które pokazują właśnie powieści o wikingach z tej drugiej strony, na przykład od strony niewolnika, czy tego, który właśnie tam obrywał tych wikingów, że tak powiem.
No i tam właśnie jest pokazana właśnie ta druga strona. Jacy to są oni okrutni, jak to trzeba się z nimi zmagać, jak to trzeba być, nie wiem, grzecznym, potulnym, żeby tylko, nie wiem, uciec, czy no nie za bardzo im tam podpaść. Coś w tym stylu.
No właśnie, bo z tej perspektywy wikingowie nie wyglądali tak kolorowo.
No <laughs> nie, na pewno nie.
I chyba warto o tym pamiętać. Na koniec jeszcze proszę mi powiedzieć, co pana zaskoczyło? Co było dla pana takim, badając losy wikingów, ich historię, co było dla pana takim największym odkryciem, ale i zaskoczeniem?
Na pewno to, o czym wiele osób nie wie, że wikingowie to nie tylko ci barbarzyńcy, którzy pływali, plądrowali, mordowali, gwałcili, tylko też byli wspaniałymi właśnie szkutnikami budowniczymi i produkowali, przypuśćmy, piękne ozdoby. To było też dla mnie zaskakujące i też dbali o higienę. To w tamtych czasach podobno kąpali się raz w tygodniu, a to było osiągnięcie. Że w innych...
Osiągnięcie także ze względu na temperaturę wody.
<laughs> O, tym bardziej właśnie. Jak oni to wymyślili.
No właśnie. Bardzo, bardzo panu dziękuję. Wszystkich widzów i słuchających odsyłamy do pana literatury. Rozmawiałem z panem Danielem Komorowskim, który o wikingach wie chyba wszystko i chyba wszystko o nich napisał. Bardzo panu dziękuję.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.